W tych przykładach policzymy podstawy logarytmów. W tym celu najpierw przypomnę definicję logarytmu. Logarytm przy podstawie a z b jest równy c, wtedy i tylko wtedy, gdy a do potęgi c daje nam b. Oczywiście a i b to są liczby rzeczywiste dodatnie i dodatkowo a nie może być równe jeden. No to zgodnie z tą definicją nasze a do potęgi c, czyli do jeden, ma być równe szesnaście. No szesnaście, żeby były wykładniki takie same, to tu możemy spokojnie dopisać jeden, bo szesnaście do pierwszej to jest to samo co szesnaście. A zatem widać, że a jest równe szesnaście. W drugim przykładzie mamy troszeczkę inaczej. A do potęgi jednej drugiej, bo nasze c jest jedna druga, jest równe szesnaście. Można to liczyć na kilka sposobów, ale ja bym tu się pokusiła o podniesienie obustronnie do potęgi drugiej. Zobaczcie, co tu mamy. A do jednej drugiej i jeszcze do drugiej równa się szesnaście do drugiej. Tu jak pomnożymy wykładniki, to będzie a równa się szesnaście do drugiej, to jest dwieście pięćdziesiąt sześć. I w ten sposób mamy policzoną podstawę tego logarytmu, a równa się dwieście pięćdziesiąt sześć. Kolejny przykład jest taki, a do potęgi minus dwa ma się równać szesnaście. No to teraz szesnaście, co to jest, do której szesnaście, żeby było do drugiej? To będzie co? cztery do drugiej to jest szesnaście, ale ja chcę mieć tutaj do minus drugiej, to wystarczy, że odwrócę czwórkę, czyli mam jedną czwartą do minus drugiej. Popatrzcie jeszcze raz, a do minus drugiej zrobię, to jest szesnaście, bo to zgodnie z definicją. szesnaście to jest cztery do drugiej, ale ja potrzebuję nie dwa w wykładniku, tylko minus dwa, to wystarczy, że sobie odwrócę czwórkę i mam wtedy jedną czwartą do minus drugiej. Oczywiście to jest zgodnie z definicją potęgi o wykładniku ujemnym. I teraz zauważmy, że wykładniki mamy takie same, wobec tego a równa się jedna czwarta, czyli podstawą tego logarytmu jest jedna czwarta. Kolejny tutaj logarytm, który rozpatrzymy, to będziemy mieli tak, a do potęgi minus trzy równa się tysiąc. No to tysiąc mogę zapisać, że to jest dziesięć do potęgi trzeciej, ale ja nie chcę do trzeciej, tylko analogicznie w poprzednim przykładzie do minus trzeciej, czyli z definicji potęgi o wykładniku ujemnym będzie jedna dziesiąta do potęgi minus trzeciej. Czyli tutaj mam wykładnik minus trzy i tu minus trzy, mogę porównać te potęgi, a zatem podstawa musi być równa jedną dziesiątą.